Nazywam się Agnieszka Pytel, jestem uczestniczką zawodów WorldSkills.
Nazywam się Paweł Danak i startuję w konkurencji robotyka mobilna. Mimo wielu zainteresowań, między innymi sportu, wybrałem robotykę. Mogę się w niej rozwijać, jest bardzo jakby interesująca. Czuję się spełniony, zdobywa, zdobyliśmy bardzo wiele nagród i dalej chciałbym się rozwijać w tym kierunku.
Na mistrzostwach w Kazaniu liczymy na zdobycie jak najlepszego miejsca, poznanie nowych ludzi oraz poznanie nowej kultury. Myślę, że po powrocie z Rosji otworzą się przed nami nowe drzwi, będziemy mogli zdobyć lepsze wykształcenie, lepszą pracę i przekazać, czego się nauczyliśmy, innym.